Nikt nie spodziewał się odkrycia trzydziestu czterech stanowisk archeologicznych w tak niedogodnym, przynajmniej współcześnie, obszarze, bo większość tych miejsc obecnie znajduje się w środku lasu.
Przyroda się zmienia i tam, gdzie są warunki, coraz bardziej się buduje. Co roku spadają coraz nowe liście, zamieniają się w humus, ten humus zamienia się w próchnicę, coraz większa, coraz grubsza ta warstwa ścioły, coraz nowe krzewy, drzewa i, i, i zaciera, zaciera. Tak, można powiedzieć, że strzeże dość zazdrośnie tych tajemnic.
Na Roztoczu przez wiele lat nikt nie prowadził badań wykopaliskowych, bo odgórnie założono, że skoro ten obszar jest silnie zalesiony, skoro nie ma tam łatwego dostępu do wody, no to tego osadnictwa być nie mogło. Ten obszar był przez wiele lat pomijany przez archeologów i przyjęło się uważać, że jest to biała plama na mapie osadnictwa, szczególnie z pierwszych wieków po Chrystusie. I dopiero przez przypadek zostały odkryte pierwsze materiały w Ulowie, odkryte przez detektorystów, którzy szukali tam uzbrojenia z czasów drugiej wojny światowej.
W roku dwutysięcznym znajomy kolekcjoner powiadomił mnie, że ma bardzo ciekawy bagnet. Pojechałem do niego, ciekawy wzór był, obejrzałem. Leżały tam jakieś blaszki oprócz tego, a wśród tych blaszek zauważyłem denara rzymskiego. Przyznał się, że to no, ma to z Ulowa, ale ma też więcej, bo on zbiera od tych, którzy szukają militariów i znajdują nieinteresujące ich rzeczy.
Tego było około pięciuset sztuk. I były to zabytki właśnie no, bardzo cenne, bo były okucia końców pasa, były fibule rzymskie, była broń, groty. Wiele takich rzeczy, które na pierwszy rzut oka wskazywały, że to pochodzi właśnie z okresu wpływów rzymskich. Po obejrzeniu tej kolekcji, którą oni nam przynieśli, plus tej wizycie w lesie, kiedy oni nam pokazali kilka różnych miejsc, to zaczęliśmy się domyślać, że to może być co najmniej kompleks stanowisk, bo na pewno nie wyglądało to na jedno stanowisko.
Jak pojechałam tam po raz pierwszy z pracownikami muzeum w Tomaszowie Lubelskim, oni po prostu postawili mnie w środku lasu i powiedzieli, to jest tutaj. I od tego momentu zaczęły się badania wykopaliskowe w Ulowie i okazało się, że ani Ulów, ani Roztocze nie jest żadną białą plamą na mapie archeologicznej Polski i wręcz przeciwnie. To było zaskoczenie dla wszystkich. Znaleźliśmy dwa cmentarzyska i to położone bardzo blisko siebie, bo w linii prostej dzieli je około trzysta metrów, przez archeologów łączone z kulturą wielbarską, co było ogromnym zaskoczeniem, bo nikt Gotów nie spodziewał się na Roztoczu, szczególnie tak głęboko w centrum tego regionu. Na tych dwóch cmentarzyskach w większości są to groby ciałopalne, czyli takie, gdzie zmarłych najpierw palono na stosie pogrzebowym, a potem z tego stosu wygrzebywano spalone kości ludzkie i to, co się spaliło razem ze zmarłym, czyli elementy stroju, które mu towarzyszyły, naczynia, i to wszystko wrzucano, deponowano do niewielkiej dziury wykopanej w ziemi i tak powstawały groby ciałopalne. Wyposażenie, czyli przedmioty złożone do tych grobów, są to przedmioty ewidentnie wytwarzane albo użytkowane przez Gotów, co wiemy z innych stanowisk z obszaru całej Polski, czy nawet ze stanowisk z obszarów dzisiejszej Ukrainy, Rumunii, więc nie ma innej możliwości niż łączenie tych zabytków z Gotami. Oprócz tych cmentarzysk odkryliśmy też przynajmniej trzy osady, bo nie wszystkie rozpoznane są w takim samym stopniu. Dodatkowo Goci w jednym z miejsc w Ulowie ulokowali, założyli swoje cmentarzysko przy dużym kurhanie, czyli takim nasypie ziemnym. Oni musieli wiedzieć, czym jest ten nasyp, ta górka. I co ciekawe, założyli cmentarzysko u podnóża tej górki, czyli tego kurhanu, nie wkopali się w jego nasyp, więc traktowali to miejsce jako pewne sakrum i nie ingerowali w coś, co w ich rozumieniu prawdopodobnie było grobem i rzeczywiście było grobem, ale dużo starszym, bo takim sprzed mniej więcej dwóch i pół tysiąca lat przed Chrystusem. I w chwili obecnej wiemy, że oprócz tych Gotów tam mieszkała ludność od mniej więcej dwunastu tysięcy lat temu, przez cały okres nazywany neolitem, czyli powiedzmy mniej więcej od pięciu tysięcy lat przed Chrystusem do dwóch i pół tysiąca lat przed Chrystusem. Potem była ludność w epoce brązu, potem dopiero na to wszystko przyszli Goci.
Najsłabiej ten obszar zasiedlony był w czasach wczesnego średniowiecza, czyli właśnie przez Słowian. No i potem całe te tereny Ulowa i sam Ulów powstał i należał do dóbr ordynacji zamojskiej i z tym okresem też związanych jest bardzo dużo odkryć, niekiedy mocno zaskakujących, szczególnie odkrycie budynku murowanego w środku lasu, który nie widnieje na żadnych planach, na żadnych mapach. Jest to jedno z piękniejszych miejsc, w których prowadziłam badania wykopaliskowe. Jest to po prostu miejsce niezwykle urokliwe. Dodatkowo ludzie, którzy tam mieszkają, też odegrali ogromną rolę w tym, że my jako archeolodzy spędziliśmy tam osiemnaście lat. Bo gdyby nie przychylność miejscowych mieszkańców Ulowa, to byłoby niemożliwe.